A ja Was witam, kochani. Jestem w nowym miejscu, nad nowym jeziorem, bo zawsze jeżdżę na to moje kochane. A dzisiaj z kumpelą przyjechałyśmy. Zaraz Wam kawałeczek pokażę, jak to ja, a dlaczegoż by nie? Dlaczego ja mam tylko podziwiać takie widoki? No i co, fajnie, prawda? No jeszcze jest tak parno. O 20 ponoć ma być burza. No ale to nic, bo mamy się spotkać z kumpelą, ona ma urodziny, także gdzieś się schowamy pod daszkiem. No i co, kochani, o czym ja wam dzisiaj powiem? No czekam na wasze, jak to się mówi, propozycje, ale nie dostałam nic. Ale fajnie, że cieszycie się, że do was mówię, że moje słowa mimo wszystko, że może nie poruszam aż tak ważnych tematów, ale jak to ja zawsze mówię, takie proste, zwykłe słowa czasem dotrą do człowieka też, do serca. Pomyślę sekundkę, pozwolicie, że pomyślę, bo jak to ja mówię, zawsze bez przygotowania zaczynam coś mówić, a że jestem tak głową na urlopie, jak to ja wyciszona, no to nie mam takiego tematu. Nie wiedziałam nawet, że będę filmik nakręcać. Mówię, jedziemy tak z kumpelą, po godzince se wracamy. No ale zaraz coś wam powiem. Może do kobiet, jak to ja, bo ja lubię kobiety. Kochane kobiety, jak się macie, jak się czujecie, jak się odnajdujecie, jak lato wpłynęło na was, jak teraz żyjecie sobie po tych koronkowych czasach, czy jesteście wyluzowane, czy już zapomnieliście te ciężkie, trudne czasy, te nakazy, zakazy, te obowiązki, czy już czekacie na jesień, że znowu coś będzie. Teraz są problemy węglowe. Czy się martwicie, że ktoś nie kupił? No kochani, ja się pochwalę bardzo, się cieszę, bo mój syn, ten najmłodszy, już 3 razy zakupił. Oczywiście są limity i 20 sekund, czy tam ileś jest na kliknięcie, ale on już tak siedział w tym internecie, tak obczajał, takie robił systemy, tak się starał, że już 3 razy nam się udało kupić. Także już przynajmniej na tą zimę jesteśmy jakby zabezpieczeni. Kochani, ja mu wciąż powtarzałam, nie martwmy się, po co. Ja mówię, słuchaj, do zimy jeszcze daleko, a wiara to jest coś takiego, że daje nam duże możliwości, daje nam siłę. Jeżeli nie zwątpimy, to wszystko się wydarzy. Nawet jakby go nie było w całym kraju, to i tak się coś wydarzy, że damy radę. No i udało się. I jestem bardzo wdzięczna.
A jak nie, to mówiłam tak żartobliwie, to pojadę sobie gdzieś tam na opiekę, tam gdzie mają jeszcze ciepło, tam gdzie może mają jakiś piecyk albo nie wiem czym się grzeją i jakoś przezimuję. A jak nie, to Boże, kupię te elektryczne do kontaktu parę tych rzeczy i będę się grzać elektrycznie, bo przecież czy ja zapłacę za prąd, czy za węgiel, to jedno licho. No więc kochani, jak no widzicie, nie trzeba się martwić, wszystko się układa. No, mamy taki jeden dylemat, czekamy jeszcze. Nie będę wam mówić, o co chodzi, ale jak to ja zawsze optymistycznie, zawsze z wiarą i zawsze mówię, będzie co ma być. A ja i tak mimo wszystko nie będę schodzić coraz niżej, jak to by może bywało kiedyś, nie będę się załamywała, bo to mi nic nie da. Wiem już o tym. Tak jak kiedyś mówiłam, przyrzekłam sobie i nie będę schodziła, jak to się mówi, w dół, w dół, w dół, do piwnicy, coraz niżej, niżej, do ciemności. Nie będę. Będę po prostu się wydźwigiwać i po prostu dźwigać ten swój ciężar, jak to się zwał czy zwał. No ale może kiedyś Wam powiem. Na razie, na ten moment nic nie będę mówić. Na ten moment jest ok. Jak to mówią, dopóki nie ma złych wiadomości, to nie ma żadnych wiadomości. Więc ja sobie tu urlopuję, przechadzam się, delektuję i cieszę, jak mówię, każdą chwilą. Nie podłączam się do złych energii, nie przyciągam złych energii, nie przyciągam tego, co złe i staram się myśleć tak, jak to ja, dobrze, pozytywnie i żyć uśmiechem. Każdy dzień witać. Bo ja mówię zawsze na troski, na smutki przyjdzie czas. To po co sobie je wywoływać już teraz przedwcześnie albo sztucznie. No to jeszcze Wam pokażę jeziorko raz. Uśmiechnę się jeszcze do Was raz. Zapytam jeszcze raz, jak Wam jest, jak się czujecie, jak spędzacie ten czas, ten kawałek czasu, tych ciepłych, upalnych dni. Czy Wam to sprawia radość, czy poprawiło humor, czy zapomnieliście o dwóch nieszczęsnych naszych latach. Powiem Wam szczerze, że ja przelawirowałam te 2 lata i oprócz widoku tych masek To nic takiego się u mnie nie wydarzyło. Chociaż nie, zachorowałam. W marcu zachorowałam też. A pierwszy raz zachorowałam w ogóle rok przed tym naszym świruskiem. Zachorowałam i ja nie wiedziałam, że to jest to. Dopiero jak drugi raz zachorowałam, to doszłam do wniosku, że on był już rok, zanim bębnili w telewizji. On już był dużo wcześniej, bo skoro ja zachorowałam rok wcześniej, zanim on tu był, to on już był. I gdyby tego nie nagłośnili, to nikt by nie wiedział. Każdy by z nas sobie tak jakoś przechorował, przelawirował, nie byłoby tego strachu. Ludzie by nie panikowali i może by się jakoś tak rozeszło po kościach. A tak nam programowali, zakodowali, zasiali pełno strachu i ludzie do tej pory chyba żyją w strachu. I już na samą myśl, że coś do nas wraca, to już im nie służy. Kochani, czy to wraca, czy nie wraca, ja żyję jednakowo. Czy z tym, czy bez tego, czy obok tego, czy to się wydarza. A co mam zrobić? Zasmucać się? Wpadać w panikę? W depresję? A po co mi to? Ja chcę być uśmiechnięta i pokonywać wszystkie takie złe chwile. No to buziaki, kochani.